No piękna, piękna.
No zacna. Zacna, bo...
Bo moja. Kurde, widzisz?
No, takie, takie...
Lepiej się znam.
No, hybryda. Ale widać po liściach właśnie, no.
No bo mi zaraz właśnie te liście, jak spojrzałem na te liście, to od razu mówię, kurde, Wagnerian. Pusto jest, nie? Ale nie, mówisz, że nie, a to jest...
Są takie sztywniejsze, no, twardsze. Zobaczcie sobie jeszcze przy tych sabalach, jak korzenie wychodzą, uciekają z doniczek. Ewakuacja. To jest dowód na to, o, tam następna. To jest dowód na to, jak są potężnie fajnie ukorzenione. To jest to właśnie, o czym zawsze mówiłem i powtarzałem. Dobra palma to podstawa, to korzenie. Żeby nie była wyharatana z plantacji bezpośrednio, bo to się mija z celem, to jest bez sensu. Taką wkopujecie i ona po prostu od razu rośnie. No nie jestem jakimś specjalistą wybitnym, nie będę nic mówił, ale chyba jeżeli ma coś korzeń, to jest chyba dobre, tak? Wiadomo. O, w Waszyngtonie, zobaczcie, jaka wielka Waszyngtonia. To jest moja dłoń. I korzenie idą na spacer. Tam następna. W tych doniczkach po prostu już trochę przeleżały. Nie są świeżo wsadzone, tylko już trochę przeleżały. Na to trzeba zwracać uwagę. Nie tylko na liście. Liście mogą być połamane, zniszczone, bo i tak odrosną. Natomiast grubość pnia to jest, to się tworzy latami. No i korzenie, żeby była w świetnej kondycji, to w pierwszym sezonie fajnie odbije. Akcja poszukiwania tej jedynej.
Ta, ta też jest taka dość fajna, gruba, przynajmniej na dole.
A zobacz środek.
Tu eksperci chodzą, wybierają.
To wychodzi tak jak u mnie, ta moja. Ledwo wyjdzie, już rozwija liście, nie?
No, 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 krótkie te.
Dopiero po... Tak, ma chyba i...
Tutaj widz pomaga. Tak, tak. Wiecie, o kim mowa. <laughs> Się cieszy, zobaczcie, jak kamienną twarz robi. <laughs>
Co, targałeś ją?
Wytargał.
No powiem ci, ta jest ładna, nie?
Tak, mówię, nie przejmuj się liśćmi, wywali nowe.
O.
Ja dosłownie miałem taką, jak wkopywałem do gruntu. Dokładnie takiej wielkości.
Słuchaj, to wszystkich, <laughs> zwłaszcza Darka.
Trzeba jeszcze jedną taką wyciągnąć, bo chyba też wezmę taką.
Którą bierzesz, tą?
Oui. Tak, tą, tą, z kawusią.
O tak, z kawusią.
Pozdrowienia dla wszystkich. Jak wam się podoba? Super, nie?
Do twarzy ci.
Do twarzy mi? Z kawą chyba.
<laughs> To jest chłop, który przetyrał pół Polski, żeby się tylko napatrzeć.
Żeby się kawy na...
<laughs>
Ale żeby nie, żeby, żeby się kawy na Śląsku napić.
Żeby się kawy napić. No właśnie.
I co, dobra?
Dobra, śląsko kawa dobra.
No, najlepsze jako może być.
No.
Tak jest.
Później się okaże, że to jest, jest akurat tu tam koło mnie, z Ostrowa.
I co? Już dogadane?
Tak jest.
Będzie wielka. Dobra.
Będzie wielka.
Dobrze, że mam pięćset plus.
Co? Dwa razy.
No dwa razy. Jest thousand?
To się ciesz.
No.
Nic, tylko robić dzieci. <laughs> Nic tylko robić dzieci, panowie.
Fajnie jest, tak. A później dopiero.
Tak.
Fajne dzieci jak są małe.
Patrzcie, to jest promiennik. Nie farelka jakaś, ani nagrzewnica, tylko promiennik. I mniej watów zużywa, bo tak naprawdę to bardzo mało. Ale nie o tym mowa. Jaki tu jest zapach. Patrzcie, ile kwiatów. No, to jest pomarańczka. I tam druga. Rewelacja. Patrzcie, jaki grubas. To się nazywa pniak. Twardy. Jest ładna. Ale jeszcze obejrzymy wszystkie. Brutus, którego cykasa chcesz? Ten, ten czy ten? Zobacz, jaki ten jest potwór. Jest przegrubas. To nawet mój jest taki, jakiś taki slimka. A ten jest przegruby. Załaduję ci tamtego. Jedziemy.
Ja będę skoczył.